Jesteśmy w zespole szkół ponadgimnazjalnych nr 1 w Radomsku na korytarzu. No i ktoś by powiedział, jak korytarz, jak korytarz, zwykły korytarz, ale niestety ten korytarz, drodzy Państwo, to jest również miejsce, gdzie trenują zawodnicy klubu strzeleckiego Dziesiątka w Radomsku. Jak widzicie, dość spartańskie warunki, bo dwa razy w tygodniu spotykają się na treningach. Dwa razy w tygodniu to wszystko, co za moimi plecami jest, jest rozstawiane, jest również chowane. Przyjechałem z tego względu tutaj dzisiaj z kamerą programu W temacie, aby właśnie porozmawiać na temat treningów, na temat pracy. I moim rozmówcą jest tu już koło mnie. Witam Cię, Sławku, serdecznie.
Witam.
Sławek Dziegieć, człowiek, który zajmuje się, tu przed chwilą powiedziałem, że zwykły korytarz i niezwykły, bo to jest korytarz w szkole, który służy za salę treningową dla Was.
Tak, na czas naszych treningów ten hol szatni zmienia się w miejsce sportowe, czyli strzelnicę pneumatyczną. Taki obiekt wielofunkcyjny.
No właśnie, wielofunkcyjny, miasto prawie 50-tysięczne, miasto, którego nie stać na taki, nie wiem, taką salę z prawdziwego zdarzenia dla Was. Jakby nie było, macie u siebie w grupie mistrzów Polski, czyli to wymaga sporej pracy. Wiem, że jesteś skromny, nie będziesz narzekał, ale może ja zrobię to za ciebie.
No nie będę narzekał na to i na Urząd Miasta, ponieważ miasto i tak nam dużo pomaga, dając dotację finansową, udzielając lokalizacji na biuro, na magazyny, także tutaj ta współpraca z miastem naprawdę jest dobra. To, że nie ma lokalu na strzelnicę, to jest też efekt takiej niemożności sportowej w Radomsku, brak tej infrastruktury takiej ogólnej dla każdego. Ja wiele lat zabiegałem o jakieś tam miejsce dla ćwiczeń, no przez te naście lat udało mi się wygospodarować to zaplecze. Też dzięki pomocy Urzędu Miasta.
A jak długo już tutaj trenujecie w tych warunkach?
Z sekcją młodzieżową w tych warunkach ćwiczymy 7. rok.
Siódmy rok. Nie jest tu teraz, bo tu są chyba dwie teraz sekcje. Widzę, że tu za twoimi plecami są zawodnicy i za moimi te, za twoimi i za moimi.
Nie, to jest jedna sekcja młodzieżowa, z tym, że prowadzimy tutaj trening strzałowy, czyli normalnie ze śrutu tak jak trzeba strzelać, oraz trening pomocniczy bezstrzałowy z wykorzystaniem symulatorów komputerowych, które wychwytują, dają możliwość analizy błędów i stanowisko pomocnicze też do ćwiczenia pracy na spuście, też w systemie bezstrzałowym.
Aha. Jak długo trzeba pracować, żeby wychować w swoich szeregach mistrza Polski?
Nasz mistrz Polski akurat dzisiaj nieobecny na treningu, ponieważ wrócił z Pilzna i chyba szkołę nadgania. No to trwała praca 4-5 lat.
4-5 lat.
Tak, od 10 roku życia zaczął strzelać i w 15 roku życia został mistrzem. 5 lat zeszło na tej pracy.
Pamiętam naszą rozmowę, ale w innych okolicznościach, gdy powiedziałeś, że to jest wypadkowa kilku rzeczy, które się składają na taki sukces. Twój, a przede wszystkim też rodziców, prawda?
Tak, przede wszystkim nas kadrę, już na tej strzelnicy pracuje 4 osoby dorosłe, żeby ta funkcjonowała, żeby to było bezpiecznie, żeby każdy wiedział, co ma robić. 4 osoby dorosłe już 2 razy w tygodniu są zaangażowane, ale sukcesy odnosi się przede wszystkim wolą rodziców. Bo dziecko w wieku 12 lat, 13, 11 to tutaj strzela i jeszcze nie ma pojęcia, że ono jest na tyle dobre, że na tyle się może rozwinąć, że może rywalizować na strzelnicach krajowych.
Ja tu widzę za swoimi plecami taką młodą zawodniczkę. Ja przed chwilą rozmawialiśmy, ta zawodniczka ma 10 lat.
10 lat i od razu powiem, że też wola rodziców. Dziecko chce, bo to musi być wola dziecka, ale przede wszystkim współpraca z rodzicem. I ci rodzice przyprowadzają to dziecko i dziecko ćwiczy. I mają no, ja myślę, że to z tego dziecka będzie kwiatek jakiś.
To wiek 10 lat to jest taki, nie wiem, odpowiedni wiek dla...
To jest taki dla początkujących taki wiek zerowy, gdzie można zaczynać strzelectwo.
Jak ma na imię?
Antosia.
Antosia, mogę cię poprosić do nas? No właśnie, witam cię bardzo serdecznie. Słyszałem, że twoją pasją jest właśnie strzelectwo.
Tak.
I kto cię zaraził do tego?
Tata.
Tata? I jak długo już strzelasz? No już pewien okres, tak?
Tak, pół roku.
I podoba ci się?
Tak.
I będziesz to systematycznie robić?
Tak.
Nie zabieram ci czasu, wiem, że jesteś tam wywołana na stanowisko, więc musisz trenować, prawda?
Tak.
Dziękuję ci bardzo. Sławku, powiedz mi, dużo jest takich właśnie młodych adeptów strzelectwa?
Na młodszych właśnie nie mamy za dużo. Przed chwileczką dzisiaj zdałem sobie sprawę, że nam młodzicy wyrośli, już poszli w juniorów, tam 2-3 osoby, które rok temu byli młodzikami, już są juniorami, czyli inny poziom rywalizacji sportowej i brakuje nam tego na rynku. Chociaż ludzie przychodzą, pytają się, no i myślę, że to się będzie się utrzymywało.
Ja tak się rozglądam, tu patrzę na tą broń, z których strzelają. To jest broń, która jest...
To nie jest broń.
Co to jest?
To jest sprzęt sportowy.
Sprzęt sportowy, no widzisz.
Strzelecki sprzęt sportowy.
Strzelecki sprzęt sportowy. To jest sprzęt, który jest na wyposażeniu klubu, czy to jest prywatny sprzęt?
Tak.
Jak to jest?
Jedna zawodniczka, Hania, strzela z własnego sprzętu prywatnego, to jej rodzice kupili. Tak samo jak kupili Wiktorowi kiedyś.
A reszta sprzętu to jest klubowa, różnej jakości.
To jest drogi sport?
Jeśli chodzi o sprzęt, no zależy jak co, jak to drogi. No, jeżdżąc rowerem też muszę kupić rower, dobrze jeżdżąc rowerem, też muszę wydać na rower 5000 zł.
No dobrze, ale jeżeli kupuję rower tak do takiej rekreacji, no to niezbyt drogi, a jeżeli już wyczynowy, to w przypadku broni sportowej?
No nie, to już musi być drogi. W przypadku tych pistoletów pneumatycznych cena około 7000 zł.
Widzę, że tu jest też sporo rzeczy skomputeryzowanych. Wytłumacz mi, na czym tu polega strzelanie i jest komputer.
To poproszę o to stanowisko.
Pójdziemy wolniutko, bo jeszcze musi operator za nami zdążyć. No właśnie, co to jest?
Tutaj nasz młody adept strzelecki, młodzik Adam. Dzisiaj ma trening na komputerze. Warunki strzelania są dokładnie takie same, jakby strzelał ze śrutu. Z tym, że komputer pokazuje cały przebieg, sekwencję tego strzału. Strzelaj, Adam, strzelaj, nie przejmuj się.
Strzelaj, Adam. Zobaczymy.
Zobaczymy to, jak to wygląda. Całe podejście do strzału, ruchy broni, ręki, praca na spuście.
Ale przerwę ci, będę wścibski. Czy to jest prawidłowa postawa, że trzyma rękę w kieszeni?
Tak, tak.
Tak? Poważnie?
Ona dochodzi w tą rękę?
Tak.
No, nie może być ręka luźno.
Aha.
Musi być przytwierdzona po to, żeby...
Albo w kieszeni właśnie, czy jest w dresie jakieś miejsce?
Tak, a tutaj zawodnicy, dobrze, nie, z tyłu raczej nie. Tutaj boczna albo na pasku.
No właśnie. Patrz, jaki szczegół, o którym mało kto wie.
Chodzi o stabilizację postawy, że ręka wolno, luźno zwisająca powoduje ruchy ciała i przeszkadza.
W tym momencie. Adam, mogę ci przerwać? Jak długo już trenujesz?
Od roku już trenuję.
I skąd taka pasja? Ktoś cię namówił, czy połknąłeś tego bakcyla, zajrzałeś na trening, powiedziałeś, to jest coś, co chcę robić?
W połowie, bo tata mnie namówił, bo on sam strzela, ale z broni palnej w strzelnicy i mówi, że mógł tutaj pójść i strzelać, bo i tak nie mam co po południu robić.
A powiedz mi tak, co to powoduje, takie jakieś wyciszenie, daje to jakiś taki relaks? Bo to jest taki sport, gdzie no na te ile? Półtorej godziny trzeba się skupić, Sławek, nie?
Tak, to jest na te półtorej godziny więcej, bo jeśli mówimy o zawodach, to strzelanie zaczyna się wiele, wiele godzin przed zawodami.
No właśnie.
Jeśli zawodnik idzie na stanowiska na przykład o godzinie 10 rano,
Dobrego użyję określenia, że musi się rozstrzelać, wystrzelać?
musi się przede wszystkim wyciszyć, wyzerować umysł. Tak, nie o to mówimy skupić się, skoncentrować, są różne pojęcia. Po prostu musi być umysł spokojny jak tafla wody. Niezależnie od warunków, jakie panują, od sytuacji, każde wybicie z rytmu powoduje już jakiś stres i to się przekłada na wynik na tarczy.
Czyli potwierdzasz to, co mówi pan Sławek?
Tak, potwierdzam.
Tak musi być. Czyli ty jesteś wyciszony, tylko my teraz zaburzyliśmy chyba ten trening.
Ale właśnie to też jest trening, bo on się musi szybko od tego odciąć, wrócić na swój poziom i Bo to może na strzelnicy są różne sytuacje.
Aha.
Jak będzie strzelał na zawodach, okaże się, że stanowisko jest wadliwe technicznie, musi zmienić stanowisko. Już jest zamieszanie, wybicie z rytmu, musi to zrobić płynnie, bez braku koncentracji.
Nie przerywamy ci, ale będziemy podglądali, jak strzelasz, dobra?
Podglądanie też jest formą treningu, bo ja też przechodzę, przeszkadzam, narzucam się, ale oni mnie nie mogą widzieć. Oni, czyli w sensie zawodnicy.
Z kolei tam zawodniczka za plecami Adama to...
Jest tam, ojejku, zawsze zapominam, no.
Mhm. To sporo tych zawodników jest, zapominasz imiona.
Tak, już imiona.
<laughs>
Jejku, zapomniałem twojego imiona. Joasia, o widzisz, Joasia.
Joasiu, Joasiu, też ci przerwę. Długo trenujesz?
Zaczęłam niedawno.
Czyli ile? Miesiąc? Dwa? Pół roku?
No,
Pół roku, tak?
2 miesiące, nie 2 miesiące.
Podobne pytanie zadam jak Adamowi, który tu stoi za moimi plecami. Powiedz mi to za namową kogoś, czy nie wiem, koleżanka, kolega powiedzieli, że chodzą właśnie do klubu strzeleckiego Dziesiątka i zaproponowali.
mój brat chodzi.
Brat chodził. No to rozumiem, Sławek, że to już jest jakieś takie rodzinna pasja.
Rodzinna pasja i taka solidna rodzinna pasja, bo widzę, że po zaangażowaniu, po chęci pracy, że też tutaj będą owoce tej pracy.
Będą owoce to. Ilu w ogóle zawodników zrzesza Dziesiątka? Klub strzelecki Dziesiątka.
Jeśli chodzi o sekcję młodzieżową, mamy około 12-13 osób, a jeśli chodzi o sekcję dorosłych strzelających z broni kulowej, mamy tych osób 300.
Mhm. Mhm. Ojejku, to drogo.
No.
Nie wiem, czy ja dobrze zapamiętałem, ale kiedyś rozmawialiśmy, powiedziałeś, że budżet, którym dysponujecie na rok, to jest ponad 100 tysięcy?
No to może być, no to może być 400 tysięcy.
Bo to... Mhm. Bo w tym roku szykuje się taka duża impreza, na którą pozyskaliście piknik właśnie z budżetu wojewódzkiego czy obywatelskiego.
Tak, ten piknik strzelecki. Wniosek już jest złożony, to tam tutaj była taka proforma, że bierzemy tym udział.
Mhm. Tak.
Asia, kontynuuj. A wniosek jest złożony i czekamy teraz na te pieniążki. I w lipcu robimy taką imprezę właśnie klubową, otwartą, też taką dla wszystkich sympatyków strzelectwa, którzy chcieli poznać.
Czy za sprawą tej imprezy chcecie zachęcić, jeszcze bardziej rozpropagować tą formę sportu, czyli strzelectwo?
Też, ale właśnie też jest ta oferta skierowana do tych dorosłych członków klubu, którzy inaczej postrzegają strzelectwo. Dla nich to tutaj są rzeczy niezrozumiałe. Oni inaczej strzelają z broni kulowej, szybko, głośno i tak dalej. Ale chcemy ich namówić na takie spotkanie z trenerem kadry narodowej pistoleciarzy, karabiniarzy na tym właśnie pikniku, którzy też im parę rzeczy powiedzą, zasugerują.
Powiedz mi taką ciekawostkę. Przychodzi ktoś pierwszy raz na trening. Chce rozpocząć tutaj z wami treningi. Patrzysz na niego, dostaje broń, no nie wiem, robi te pierwsze takie symulacje, te strzały symulacyjne. Jeżeli na niego spojrzysz, to już wiesz, czy ma predyspozycję do uprawiania tego sportu ten młody człowiek, ten młody adept?
Że jednak czegoś mu brakuje i tak po jakimś czasie no powiesz, że no niestety.
Nie ryzykowałbym takich twierdzeń ostatecznych, że widzę pierwszy raz, czy drugi, trzeci, to tego się nie przewidzieć.
Tak, tak. Mhm.
Mogę w 70% ocenić jego stan fizyczny, psychiczny, jak się zachowuje w treningach i jaki będzie jego rozwój. Bo naprawdę ciężko, ciężko to prorokować. Mówi się, że strzelectwo sportowe to wymaga takiego pewnego flegmatyzmu, takiego spokoju. Nie jest to do końca, bo ludzie dynamiczni, aktywni też potrafią się tak wyciszyć.
No dobrze, teraz mi nasunąłeś mi fajne pytanie. Adam, jeszcze raz cię poproszę, powiedz mi, oprócz tej dyscypliny sportu, jaką jeszcze uprawiasz?
No, to żadno, maksymalnie z kolegami wyjdę na piłkę.
Aha. No bo tak chciałem zastanowić się, czy to może również współdziałać z innymi dyscyplinami sportu.
Już ci daję odpowiedź praktycznie. Tam strzela dziewczynka taka w czerwonej opasce.
Mhm. Ale nie będę chciał tam przerywać, jak zejdzie.
To jest, jak zejdzie, to jest dziewczyna gigant.
To?
Ona wszystko uprawia.
Mhm.
Jeździectwo, nie wiem, szermierka chyba nie, ale takie różne takie sporty i ona to wiąże.
Mhm.
Nie jest to dobre z punktu widzenia strzeleckiego, bo takie wszystkie te dynamiczne sporty, nawet chyba na karate chodziła czy na judo, też mogą trochę przeszkadzać w ekstremalnych warunkach.
A powiedz mi, a co to jest za forma treningu, stojąc na tych poduszkach?
To jest taka nieustanna forma treningu równowagi. W strzelectwie równowaga jest też podstawowym zmysłem.
Aha.
I oni tak sobie tutaj w przerwach między strzałami stoją i tak nieświadomie, świadomie ćwiczą równowagę.
Pozwolisz teraz, żeby troszeczkę sobie poobserwujemy, a operator wykaże się teraz.
Absolutnie zapraszam na... Tam mamy biuro, tam pani Ula ocenia tarcze, dyryguje tam zmianami, tam pan Michał obsługuje techniczne pistolety, ładuje butle.
A my cierpliwie poczekamy na tą zawodniczkę, jak powiedziałeś, w czerwonej opasce, żeby z nią...
No, polecam tym uwaga, naprawdę.
Dobra?
Tam pierwsza zawodniczka, dziewczyna spokojna, Wiktoria, no już juniorka młodsza, kadra wojewódzka nasza, Hania też tam kadra wojewódzka, Max też kadra wojewódzka. Myślę, że tutaj nasi klubowicze w tym roku będą w większości kadrze wojewódzkiej pistoleciarzy.
No to nic innego, tylko pogratulować.
No, tak sobie myślimy. Nie wiem jak ty...
I życzyć, i słuchaj, życzyć lepszych troszeczkę warunków.
To jest, słuchaj, złożenie tej strzelnicy trwa 15 minut, sprzątnięcie 15 minut. Tyle czasu musimy tracić, żeby to wszystko ułożyć, wyzerować, że tutaj nic nie ma. Strzelnica jest zamykana w tej szafie, nie ma śladu, że tu jest strzelnica. Nigdzie nie słyszałem, żeby w Polsce tak było.
Czyli jesteś niesamowici, jednym słowem mówiąc.
Jesteśmy niesamowici. Nie mamy strzelnicy, a trenujemy.
A macie strzelnicę.
No i chcemy, to mamy.
Nie macie strzelnicy, a macie strzelnicę. No to jest ciekawe.
Ciekawe, nie?
No właśnie.
Przychodzimy, mamy tych, strzelnica jest.
Przepraszam bardzo, bardzo mnie nurtuje, co pani teraz robi tutaj?
Liczę punkty, <laughs> strzały właściwie dzieci.
Aha. To jest taka dokładna buchalteria, czyli wiadomo po każdym treningu?
Buchalteria, tak, tak. No, mamy później przegląd, jak pracują dzieci, jakie wyniki mają.
Mhm.
No, można nawet tutaj zerknąć na wyniki na 10 strzałów, ile strzelają.
Mhm.
Na przykład można porównać pierwsze strzały. Zapiszę tylko sobie nazwisko.
Dobrze, dobrze.
Na przykład weźmiemy sobie taki początek, może to już jest któryś tam zeszyt, ale na przykład kogo tu weźmiemy? A może nawet Kucharskiego, tylko muszę znaleźć, żeby pokazać tak fajnie, będzie można zobaczyć, jakie postępy zrobił.
Mhm. Postępy. Czyli nic tu nie umknie.
Nic nie umknie. O, na przykład tutaj mamy Artura, jak zaczął chodzić. Tutaj chyba jeszcze go nie ma. A, tutaj jeszcze jest, ale to jeszcze początek, którzy strzelają z podpórki, więc nie zapisujemy.
Mhm.
Są tylko...
Mhm. No dobrze, ale jak na treningu pani zabraknie, kto to robi?
Tak, ale...
Nie może zabraknąć.
<laughs> Nie może zabraknąć. <laughs>
<laughs> Rozumiem.
Ale tu na przykład już właśnie widzimy tak, tutaj Artur ma 69, 68, 56.
Mhm. 59, 60, 56,
A w tej chwili na przykład Artur, czy obliczyłam, 86 i tutaj na przykład mamy tarczę następną jego i nawet obliczymy.
80, 86. Mhm. Mhm.
Weźmiemy dziesiąteczkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć dziewiątek.
Mhm.
Raz, dwa, dwie ósemki i siódemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i na pewno tu jeszcze jeden gdzieś jest. Jeden będzie. Gdzieś tutaj musi być w tym na pewno weźmiemy, dopiszemy dziewiątkę.
Mhm.
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Czyli łatwo widać, że postęp duży.
Duży, duży. Jeszcze raz siódemki, dwie ósemki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć i będzie tak. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 87 punkcików.
Mhm. Czyli jest postęp.
I przegląd, postęp jest.
W takim razie nie przeszkadzam, bo to jest bardzo ważne, żeby się nie pomylić, żeby komuś nie zrobić krzywdy.